Witam wszystkich serdecznie na kanale, z tej strony ccgpl i kolejny raz zapraszam Was na film z cyklu Karty Vintage, czyli starocie. Lecimy z tematem, tym razem Echelons of Fire. Moi drodzy, Echelons of Fire to kolekcjonerska gra karciana wydana przez firmę Medallion Simulations w 1995 roku. Gra osadzona jest w realiach zimnej wojny, ciekawe, gdzie gracze wcielają się w rolę dowódców wojskowych Stanów Zjednoczonych i Związku Radzieckiego. No, już mi się podoba. Jest to siostrzana gra do Echelons of Fury, która koncentruje się na II wojnie światowej. O, chyba trzeba będzie zakupić i zobaczyć, jak ona wygląda. Rozgrywka. Budowanie armii. Gracze tworzą swoje armie, budując talie kart reprezentujących jednostek lądowych i powietrznych, zaopatrzenia, broń, wyposażenia oraz rozkazów. Cele gry. Celem jest zniszczenie kwatery głównej przeciwnika poprzez strategiczne rozmieszczenie i manewrowanie jednostkami na polu bitwy. To jest atak i obrona. Aby przeprowadzić atak, gracz musi użyć kart manewru, które kierują atak przez jedną z trzech kart terenu znajdujących się między graczami. O. Obrońca może wybrać spośród swoich jednostek te, które stawią czoła atakującemu na danym terenie. Wynik walki zależy od wpływu kart terenu, zaangażowanych jednostek oraz ich wyposażenia. Jeśli atak nie zostanie odparty, napastnicy zadają obrażenia kwaterze głównej przeciwnika. No, ciekawa, ciekawa konstrukcja. Zakończenie gry. Gra kończy się, gdy jeden z graczy zada wystarczającą liczbę obrażeń, zazwyczaj 20, aby zniszczyć kwaterę główną przeciwnika. No i teraz, moi drodzy, wydania. Pierwsza edycja wydana w maju 1995 roku, zawierająca co najmniej 70 kart. Niektóre źródła podają liczbę 69. Nie wiem, dlaczego jest tak dziwnie, że jedne 70, drugie 69. Druga edycja, wydana w październiku 1995 roku, zawiera już co najmniej 95 kart i wprowadziła siły brytyjskie oraz serbskie. O proszę. Obie edycje miały niekompletne listy kart dostarczone przez producenta. Dziwne. Odbiór gry. Gra była uważana za diabelnie skomplikowaną, a jej zasady porównywano do gier wojennych z użyciem miniatur, czyli tych takich malutkich żołnierzyków. Recenzentem Ale Warley określił ją jako gorszą kopię gry Magic the Gathering. Aha, okej. Obecnie Echelons Fire jest uznawana za grę nieproduktywną i stanowi ciekawostkę dla kolekcjonerów gier karcianych, czyli dla mnie. Okej, moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o teorię, a teraz zapraszam do praktyki. Nie widzimy jeszcze tych kart. No, folia, jak to kiedyś bywało, taka jakaś aluminiowo coś tam. Tak na tył, w ogóle drukowane gdzieś w piwnicy, na drukarce. Teraz byśmy tak powiedzieli. Kiedyś to było wow. Ok, koszt tego booster packa, nie pamiętam ile, chyba 6 funtów, także niedużo. Gdzieś ktoś tam sprzedawał spod lady 15 kart. Ok, otwieramy. Także nie jest jakaś to jakaś wygórowana cena. Zobaczmy, jak wygląda grafika, jak wyglądają karty fizycznie, czy są fajnie wykonane i tak dalej.
No i zobaczcie, to jest któraś z kolei gra karciana z tamtych lat, typu vintage i kurde, tył karty. Otwieram przód paka, booster paka, a pokazuje mi się tył karty. Dziwne, nie? <laughs> Teraz już tak nie jest, ale kiedyś może było standardem. Ok, main battle tank, fajny. Sowiecki T-80, ty fajny, fajny, ej. Fajny, takie moro. Ciekawe, czy będzie coś polskiego. Układ warszawski. O, co to jest? Lewa flanka. Aha, okej, manewr. Okej. Supply, fuel. Czyli benzynka, czy tam diesel raczej. Co? Co, znowu fuel? Co to jest? NDG Fire Team Regulars. A skąd oni są? Nie piszę. Okej, myślę, że coś tego jest. Supply, ammunition. Przywiózł amunicję. O kurczę, heavy snow, ciężki śnieg, random occurrence, weather, pogoda. No, ciężki śnieg. <laughs> Fajnie wygląda ta karta. US Dragon. Anti-tank guide missile. Aircraft attack. US A-10 Thunderbolt. Fajnie, fajnie to wygląda. Sowiet PKM. Jest! PK! Kto był w wojsku, ten może pamięta PKM. Dawno temu, oczywiście. <laughs> Granaty. Granaty są. Znowu granaty. No, nie lubię powtarzających się kart, ale okej. O, BRDM sowiecki. No, też się pamięta takie rzeczy. Szkoda, że nie ma nic z polskiej armii. Sowiecki 82 mm. Granatnik, tak? Medium mortar, wyrzutnik granatów. I ostatnia karta Anti-Tank Mines. Mina przeciwczołgowa. Ale nie pisze, czy sowiecka, czy nie. Fajne te karty są. Ciekawie wyglądają. O, to trochę dojechana z tyłu, no ale po 20 latach, czy tam ile one to mają, te już wyglądają dobrze z tyłu, ta trochę jest dojechana, no ale w końcu mina, nie? <laughs> Nie, tu jest ten. Napiszcie w komentarzu, jak podobają się takie karty. I mi się podobają. Całkiem, całkiem, całkiem ciekawe, takie bezczelne, chamskie retro. <laughs> Mi osobiście przypadły do gustu. Tyle ode mnie na dziś. Dzięki, że jesteście, dzięki, że oglądacie. Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.